Aleluja, aleluja, aleluja.
Nazwałem was przyjaciółmi, albowiem oznajmiłem wam wszystko, co usłyszałem od Ojca mego.
Aleluja, aleluja.
Gospodin s
Pan z wami.
I s duhom tvojim.
Čitanje svetog
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Slava tebi, Gospodine.
U ono vrijeme
Jezus przywołał do siebie tłum razem ze swoimi uczniami i rzekł im: jeśli ktoś chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je, a kto straci swe życie z powodu mnie i Ewangelii, zachowa je. Cóż bowiem za korzyść stanowi dla człowieka zyskać świat cały, a swoją duszę utracić? Bo cóż może dać człowiek w zamian za swoją duszę? Kto się bowiem mnie i słów moich zawstydzi przed tym pokoleniem wiarołomnym i grzesznym, tego Syn Człowieczy wstydzić się będzie, gdy przyjdzie w chwale Ojca swojego razem z aniołami świętymi.
Još im
Mówił im także: zaprawdę powiadam wam, niektórzy z tych, co tu stoją, nie zaznają śmierci, aż ujrzą Królestwo Boże przychodzące w mocy.
Riječ
Oto słowo Pańskie.
Slava tebi, Kriste.
U Cezareji Filipovoj
Cezarei Filipowej
ili na Taboru.
czy na Taborze.
W Cezarei Filipowej Jezus często znajdował się ze swoimi apostołami, byli sami.
Isus se često nalazio sa svojim apostolima nasamo. Danas je završio taj boravak okupivši i dio naroda.
Dziś skończył ten pobyt, pobyt gromadząc część ludzi, a na Taborze, które jest może centralną częścią północnych części ojczyzny izraelskiej, znajdow-
A na Taboru, koji je, možemo reći, središnji dio sjevernih prostora izraelske domovine, gdje se uvijek nekako nalazio i sa skupinom naroda, jer narod je vidio tu i on.
zn- nie znajdował się z narodem, natomiast Cezarea Filipowa z północnej części jeziora,
A Cezareja Filipova je sa sjeverne strane Genezaretskoga jezera ili Tiberijaskoga mora. I to je prostor već ono na granici između Izraela i susjednih naroda koji nisu baštinili Izraelovu, Jakovljevu, Abrahamovu i Izakovu vjeru.
i to miejsce już jest na granicy między Izraelem i sąsiednimi narodami, które nie dziedziczyły wiarę Izaaka, Abrahama.
I tu se Isus često nalazio s apostolima kao na nekim duhovnim vježbama.
Często Jezus znajdował się tu z apostołami. To były jakby
Zašto? Manje ljudi, oni koji nisu bili Izraelci, su ga poznavali i njega i apostole, tako da ih nisu ometali.
duchowe ćwiczenia, rekolekcje. Izraelici znali go i apostołów, także im nie przeszkadzali, zostawili ich w spokoju.
Pustili su ih na miru, nisu ih zapitkivali, nisu ih vukli za njihovu odjeću, nešto od njih posebno nisu tražili, a Isus je mogao baš se posvetiti ono apostolima, njih učiti, s njima razgovarati, njima objašnjavati, njih zapitkivati, tražiti njihovo razmišljanje, što misle, da kažu.
Nie zadawali im pytań, nie ciągli ich za ubrania, za odzież. Właściwie to niczego nie wymagali od nich, a Jezus mógł się poświęcić apostołom. Mógł ich nauczać, razem z nimi rozmawiać, wyjaśniać im, pytać ich, pytać ich o ich zdanie, aby powiedzieli, co myślą.
I uopće ono baš se naći tu u nekoj osami.
I tu znajdują się na miejscu odosobnionym.
Upravo u Cezareji Filipovoj Isus je na, na, naznačio Petru da će biti prvi među apostolima, ono kad mu je dao prioritet.
W Cezarei Filipowej Jezus powiedział Piotrowi, że będzie pierwszym wśród apostołów, gdy udzielił mu priorytetu.
I zapravo ponovo tu je Isus nagovijestio i ono što apostoli ne mogu nikako shvatiti, a nažalost postao je dio njegova života, njegova muka i smrt.
I właściwie znów Jezus powiedział to, czego apostołowie nie mogą w ogóle pojąć, a niestety to stało się częścią Jego życia, czyli Jego męka i śmierć.
On je nagovijestio i svoje uskrsnuće i to nije moglo nikako ući u glavu apostolima.
On mówił o swoim zmartwychwstaniu i to nie mogło w ogóle wejść w głowę apostołów.
Pretpostavljam ni nama da mi Tek čujemo to što Isus govori, ne bi htjeli prihvatiti, možda bi rekli, a daj čovječe što ti je, što će ti to?
Przypuszczam, I gdybyśmy usłyszeli to, co Jezus mówi, też nie chcielibyśmy to przyjąć. Powiedzielibyśmy może, co się z tobą dzieje, człowieku? Po co ci to?
Zar nije to grijeh željeti da te netko ubije, da te netko razapne?
Czyż to nie jest grzech pragnąć, aby ktoś cię zabił, aby ktoś cię ukrzyżował?
O čemu ti pričaš?
O czym ty mówisz?
Nije to bila želja Isusova, nego želja onih kojima je on smetao i
To nie było pragnienie Jezusa, lecz pragnienie tych, którym przeszkadzał.
umjesto da ga nagrade što je učinio narod cjelovitijim, oni su ga kaznili.
I zamiast go nagrodzić, że połączył naród, oni ukrzyżowali go.
Tu su apostoli izričitije osjetili dušu Isusa Hrista.
Tu apostołowie poczuli duszę Jezusa Chrystusa i gdy On im mówił, i dziś częściowo to słyszeliśmy,
I ono dok im on kaže, i danas smo to čuli djelomično, slijedite me. Nemojte puno raspravljati jer nećete puno shvatiti.
naśladujcie mnie, nie mówcie, nie rozważajcie zbyt wiele, bo nie pojmiecie, ale możecie mnie naśladować.
Ali me možete slijediti. Ono što činim ja, činite i vi.
To, co czynię, czynię ja, i wy czyńcie.
Marko kaže, i tako počinjemo uvijek evanđelje čitati i nedjeljom i radnim danom, najčešće tako u ono vrijeme.
Marek mówi i tak zaczynamy zawsze Ewangelię. Zaczynamy czytać i w niedzielę, i w dniach tygodnia.
Idemo mi danas reći u ovo vrijeme, u naše vrijeme.
Dziś powiemy w tym czasie, w naszym czasie.
U naše vrijeme našao se Isus u prenesenom značenju Cezareje Filipove
W naszych czasach Jezus znalazł się w Cezarei Filipowej ze swoimi apostołami, swoimi uczniami.
sa svojim apostolima, sa svojim učenicima. To ste vi, to smo mi, to je cijela živuća kršćanska sadašnja zajednica.
To jesteście wy, to my jesteśmy. To jest cała współczesna, żyjąca wspólnota chrześcijańska.
Isus zašao u moje, u moje selo, u moj rodni grad.
Jezus przyszedł do mojej wioski, do mojego miasta rodzinnego.
Upravo pozvao one koji žele, ajdete, saslušajte me, ja ću imat predavanje, imat ću rekolekciju, imat ću duhovne vježbe.
Właśnie wezwał tych, którzy pragną, chodźcie, wysłuchajcie mnie. Będę głosił Słowo Boże, będę prowadził rekolekcje, duchową odnowę i pyta ich, co myślicie o Bogu, wy, współczesne pokolenie?
I onda ih ispituje, što mislite vi o Bogu? Vi današnje generacije, što mislite o Bogu? Što mislite o crkvi kao zajednici vjerujućih, ali i disciplinskoj zajednici?
Co myślicie o Bogu, o Kościele, jako o wspólnocie wierzących, ale i również jako o drugiej wspólnocie?
Što mislite o apostolima našega vremena, od, o predstojnicima zajednice, o svećeniku, o redovništvu?
Jak myślicie, czy może co myślicie o apostołach naszych czasów, o przełożonych wspólnoty, o kapłaństwie, o zakonnikach?
Slušaju, naštete slušaju, pokušavaju nešto odgovoriti,
Słuchają, uważnie słuchają, próbują coś odpowiedzieć,
ali u odgovorima Naslušao se Isus svega i svačega, mogućih i nemogućih prijedloga, razmišljanja, kao da je uzeo
Ale w odpowiedziach Jezus słyszał różne rzeczy, możliwe i niemożliwe propozycje, zdania,
današnje novinstvo,
myśli, tak jakby dziś wziął czasopismy, portale internetowe i patrzy, kto będzie przeciwko komuś.
portale, internet i samo gledaj tko će protiv koga. Ako je netko mudrovao na ovaj način, ja ću pokušati na, na drugi način, nego ne bi li preko svoga mudrovanja zaradio koji novčić više.
Jeżeli ktoś wymądrzał się w ten sposób, to ja będę winny, żeby przez swoje wymądrzanie się zarobić jakiś pieniądz więcej.
Jedni od nas glume,
Niektórzy z nas grają,
jedni govore,
inni mówią.
kad Isus dođe u moje selo,
Gdy Jezus przyjdzie do mojej wioski, na moją ulicę, do mojego miasta,
u moju ulicu, u moj grad, kako to lijepo pjeva Nikola Šop, naš hrvatski pjesnik, došao Isus u moj dom.
jak pięknie śpiewa to Nikola Šop, nasz chorwacki poeta. Przyszedł Jezus do mojego domu.
I on ga primio, počastio ga svim i svačim.
Przyjął go, ugościł go wszystkim.
Po dva prijatelja razgovaraju za stolom.
Dwóch przyjaciół rozmawia przy stole.
Jedni, jedni ga dakle primiše, Isus to vidi, u kuću i učiniše mu baš ugodan boravak.
Jedni go przyjęli, Jezus to widzi, przyjęli do w swoim domu i zapewnili mu wygodny pobyt.
Drugi ga primiše i počastiše, nadajući se, a takvih je puno,
Inni go przyjęli, poczęstowali, mieli nadzieję.
da će im Isus uzvratiti kapom i šakom.
Takich jest wielu. Jezus odwzajemni im garściami.
U primanju u pozadini ispod stola je interes.
W tle pod stołem ukryty jest zysk.
Drugi su poletjeli da ga ugoste, a dobro zna Isus da njima nije do toga da ga počaste, nego da se pohvale pred drugima kako je navratio baš kod njih, a ne kod nekih drugih.
Inni pobiegli, aby go ugościć, a Jezus dobrze wie, że im na tym nie zależy, aby go poczęstować, lecz aby pochwalić się przed innymi, że do nich właśnie On przyszedł, a nie do kogoś innego.
Ja sam netko i nešto u mom selu, u mojoj ulici, u mom gradu, kod mene je Bog navratio.
Ja jestem kimś, czymś w mojej wiosce, w mojej ulicy, na mojej ulicy, w moim mieście. Do mnie przyszedł Bóg.
A kao vjernici trebali bi znati,
Jako wierni powinniśmy wiedzieć, Bóg nie ucieka z żadnego domu.
Bog ne bježi ni iz čijeg doma. On je tu, kod tebe, i ujutro, i uvečer, i u tvojem snu.
On jest tu, u ciebie, i rano, i wieczorem, i podczas twojego snu.
Tako hoda Isus od mjesta do mjesta.
Tak Jezus chodził od jednego miejsca do innego.
Prošao sve krajeve gdje mi živimo. Bilo mu je svugdje lijepo i svi su ga lijepo primili.
Przechodził przez wszystkie kraje, w których żyjemy. Było mu pięknie, wszyscy go pięknie przyjęli, ale
Ali bilo je, bio je na koncu vrlo ljut.
na końcu był bardzo zły, gdy dotarł do jakichś małych wiosek.
Kad je zašao u neke zaseoke, nije se kolebao poneke nazvati sotonom, baš ono podvučeno, jasno naglašeno sa ozbiljnim čelom, sotonom, izdajicom, kukavicom, kolebljivcem, interesčijom.
Niektóre nie chwiał się nazwać szatanem, jasno akcentując szatanie, zdrajco, tchórzu, chwiejący się,
ili kako se ovih dana vrti, masonom, slobodnim zidarom,
patrzący na zysk, czy jak w tych dniach się kręci, masonem, wolnomurem.
saslušao sve po redu, i staro i mlado.
Wszystkich słuchał po kolei,
Sazvao na koncu ono kako počinje evanđelje, sav narod na veliku poljanu.
starszych i młodszych. I na końcu, tak jak zaczyna się Ewangelia, przywołał do siebie tłum,
Održao besjedu, svakome rekao ono što mu pripada, neke je podržao, neke je ružio, neke je blagoslovio, neke je pozvao slijedite me, drugima rekao prije nego što krenete za mnom,
powiedział słowa, niektórych wsparł, niektórych skarcił, innych pobłogosławił, innych wezwał, aby go naśladowali i powiedział: zanim pójdziecie za mną, zmieńcie się na lepsze.
popravite se. Nijednog dara od sedam darova Duha Svetoga nemate.
Nie macie ani jednego daru z siedmiu darów Ducha Świętego.
Poprimili ste temeljite svi u sedam smrtnih grija.
Grzechy śmiertelne są tu, wymaszcie to.
Brišite to. Svima jasno reče, od danas ćete vi biti djelatnici u moje ime.
Jasno do wszystkich mówi: od dziś będziecie działać w moim imieniu.
Vaše ruke, vaše noge, vi u cijelosti.
Wasze ręce, wasze nogi, wy cali działajcie w Bożym imieniu, w moim imieniu.
Djelujte u Božje ime, u moje ime. Ne uzmičite ni pred kime.
Nie unikajcie nikogo.
Budite ponosni što ste stali na Božjoj strani.
Bądźcie dumni, że staliście po Bożej stronie.
Nemojte se toga stidjeti.
Nie wstydźcie się tego.
To što kažete, neka bude vaša riječ čvrsta, mi smo Božji.
To, co mówicie, niech będzie waszym mocnym słowem.
Budite svjedoci.
Boży jesteśmy, bądźcie świadkami.
Ne ustručavajte se to reći.
Nie wahajcie się tego powiedzieć.
Nastojte da vam vjera ne bude neka prazna priča.
Starajcie się, aby wasza wiara nie była pustą
Neka se temelji vaša vjera na očitim, ono što kaže Jakov, djelima.
opowieścią. Niech wasza wiara będzie miała fundament na tym, co, o czym mówi Jakow, fundament na uczynkach.
Vaša vjera i djela neka se nadopunjuju.
Wasze uczynki i wiara niech się uzupełniają tam, gdzie działa naród.
Tamo gdje narod radi, uvjeren sam da dobro i moli i Bogu, Bogu se predaje i čvrsto u Boga vjeruje.
Jestem przekonany, że dobrze się modlą, oddają się Bogu i mocno wierzą w Boga.
Kršćanine, danas te po evanđeoskoj riječi Bog pohodi.
Chrześcijaninie, dziś przez słowo Ewangelii Bóg cię nawiedza.
On je ušao u tvoj dom, u tvoje srce, u tvoju dušu, u tvoju misao, u tvoj senzus, tvoju senzibilnost.
On wszedł do twojego domu, do twojego serca, twojej duszy, do twojej myśli, twoich uczuć.
On te sokoli, hrabri, potiče.
On patrzy na ciebie, dodaje tobie odwagi, zachęca cię.
A kako bi drugačije nego na dobro?
Jak inaczej, tylko dla dobra.
Pa neće te Bog poticati na nešto drugačije.
Bóg nie będzie cię zachęcał do czegoś innego.
I na koncu, nemojmo misliti da bi Isus drugačije govorio u našoj vremenskoj zoni, nego li je govorio U ono vrijeme.
I na końcu nie myślmy, że Jezus mówiłby inaczej w naszych czasach. niż jak mówił w tamtych czasach.
Zato evanđelje je uvijek aktuelno. Ista, friška, nova, novopečena Božja riječ svakoj generaciji, nanovo tako i našoj današnjoj.
Ewangelia zawsze jest aktualna, taka sama, świeża, nowa, nowe Słowo Boże dla każdego pokolenia, na nowo dla nas dziś.
Pomolimo.